Jakieś pół roku temu w czasie niedzielnej mszy wydarzyła się e, taka rzecz, która właściwie spowodowała, że cały kościół, który był pełny, e, raptem okazał się być bezradny zupełnie, bo w takim momencie, nie wiem, czy to było po kazaniu, w każdym razie w momencie ciszy w czasie mszy, e, jak mówię, kościół, duży kościół e, pełny ludzi, raptem rozległ się no, taki przejmujący, bardzo głośny krzyk, a właściwie wrzask. No i cały kościół odwrócił się w stronę wejścia do kościoła, w stronę kruchty i okazało się, że główną nawą idzie dziewczyna, nie wiem, dwudziestoparoletnia dziewczyna, w, no powiedziałbym, skromnym dosyć stroju. Wygląda, jakby wyszła właśnie z jakiegoś przyjęcia i to takiego przyjęcia, które już dogasało. I idzie wolnym krokiem główną nawą z rozłożonymi rękami i krzyczy, przerażająco krzyczy. Znaczy to taki był właściwie skowyt. Wszyscy, wszyscy no, tak, tak myślę, w każdym razie ja miałem absolutnie no, gęsią skórkę. I co było ciekawe, absolutna nasza, bo moja też, bezradność. Zupełnie nie wiadomo, co zrobić, bo ona tak, nie dość, że moment mszy był taki właśnie, że to było, odbywało się wszystko w ciszy, ale i miejsce, i, i jej wygląd, no i jakaś wyglądało tragedia, którą, którą ona ogłasza w ten sposób. I jeden, jeden e, mężczyzna, jeden pan e, podniósł się z ławki, podszedł do niej i ją e, po prostu, znaczy wyszedł z nią. To nawet nie było, bo nie, nie było żadnego oporu z jej strony. Wyprowadził ją, zresztą było na, na zewnątrz było chłodno, bo to była chyba taka późna jesień albo, albo może wczesna wiosna, ale taki w każdym razie chwila przed zimą albo chwila po zimie, czyli, czyli chłodno. Ale wszystko to opowiadam, znaczy z dwóch powodów. Znaczy raz takiej wstrząsającej niezwykłości sytuacji, ale dwa takiej zupełnej e, na, naszej bezradności, że zupełnie nie wiadomo, co zrobić. I e, Oczywiście najprostszą odpowiedzią jest chyba to, co, jeśli dobrze pamiętam, to chyba Antoni Słonimski mówił, że jeśli nie wiesz, jak się zachować, to się zachowaj przyzwoicie. No i e, tutaj takim, e, taką, taką postawą wykazał się ten, ten człowiek, który się zachował i, i jej pomógł. Ale jak mówię, opowiadam to po to, żeby zwrócić uwagę na pewną e, taką naszą bezradność wobec sytuacji niestandardowych, no bo, bo właściwie zupełnie nie wiedzieliśmy, co zrobić, czy, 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 czy udawać, że nie słyszymy, czy, czy, czy pomóc, ale jak pomóc. Też strach przed taką sytuacją. To jest też jakiś, jakiś memento dla nas, że być może w takiej sytuacji właśnie trzeba zrobić tak, jak, jak zrobił ten mężczyzna, czyli wstał i pomógł. Dobrze jest wstać i pomóc.